Witajcie. Skoro jesteście tu znowu, to zapewne macie ochotę posłuchać, co stało się dalej. Usiądźcie więc wygodnie i zamieniajcie się w słuch. Wojtek, który wyszedł ze świątyni prób wzmocniony nowymi doświadczeniami i zdecydowanie jako lepszy, silniejszy niż do tej pory wojownik, wrócił natychmiast do wioski. Pierwszym miejscem w tejże, do którego się udał, był namiot osoby, która przewodziła społeczności. Od razu postanowił porozmawiać ze starszą. Gratuluję, dziecko przeznaczenia. Udało ci się przejść przez świątynię prób. Czy jesteś w stanie wyruszyć w drogę? Oczywiście, powiedział nasz bohater. Więc weź tę manierkę. Pochodzi ze świętej krypty 13. Dał nam ją Wik, kupiec z Klamath. Być może on wie, gdzie znajduje się krypta. Może też przydać się to coś, co oni nazywają pieniędzmi. Proszę. Jeszcze raz. Jakie jest moje zadanie? Starsza zmrużyła oczy. Słuchaj uważnie. Znajdź świętą kryptę 13 i wróć do nas z Gekiem. Wik, kupiec z Klamath, dał nam tę butelkę pochodzącą ze świętej trzynastki. Rozpocznij poszukiwania od niego. Ten dysk będzie przypominał ci o twoim zadaniu. I niech bogowie krypty czuwają nad tobą. Nie zawiodę mojego plemienia. Żegnaj. Znajdź Wika w Klamath. Liczymy na ciebie. Niewiele myśląc, Wojtek postanowił zabrać wszystko, co starsza miała w swojej chacie. Jakiś dodatkowy nóż, dodatkowy proszek leczniczy. A na półce obok znajdował się jeszcze jeden nóż i owoc. Starsza nic nie mówiła na to, że została właśnie obrabowana. Wszak czego się nie robi dla ostatniej nadziei wioski. Wychodząc z jej namiotu, Wojtek spotkał swojego siostrzeńca Fergusa. Jak zwykle płakał. Bu, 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 proszę, napraw studnię. Wojtek zajrzał do studni. Faktycznie trzeba ją naprawić. Nie bardzo wiedząc, co zrobić, zajrzał do środka, a tam sznur. Sznur przerwany, który wystarczyło po prostu związać na nowo. Nasz bohater to uczynił. Studnia już działała. Fergus mu podziękował. Rozglądając się dalej po wiosce, jakby szukając czegoś, co mogłoby pomóc w kolejnych wyzwaniach, Wojtek poszedł na północ. Tam spotkał swojego młodego kuzyna, Nagora. Ciekawe, gdzie podziewał się jego pies, Smoke. Przecież nigdy się nie rozstawali. Postanowił szybko zagadać. Kuzynie, jestem taki szczęśliwy, że cię widzę, powiedział Nagor. Czy mógłbyś mi w czymś pomóc? Tak, o co chodzi? Smoke uciekł na tereny łowieckie i nie wrócił do tej pory. Morlis nie pozwoli mi tam po niego pójść. Mówi, że to zbyt niebezpieczne, a to tylko pies. Nie mogę go tam zostawić. Ale teraz ty tu jesteś i możesz mi pomóc, prawda?
Jasne. Tylko powiedz, gdzie są te tereny łowieckie. Co ci jest? Nie pamiętasz, gdzie są tereny łowieckie? Są za namiotem Hakunina w północnej części wioski. Wkrótce wrócę razem z nim, powiedział Wojtek. Udając się w stronę terenów łowieckich, poszedł do namiotu Hakunina, wioskowego szamana. Chwilę, żeby z nim porozmawiać. Witaj, dziecko przeznaczenia. Czemuż to ziemia przede mną ogrzewa się od twego dotyku? Przychodzę, żeby się pożegnać, wyruszam ze świętą misją. Ziemia śpiewa o nadejściu nowej duszy bohatera. Może przed odejściem wyświadczysz mi grzeczność? Pewnie, czego potrzebujesz? Rośliny o mrocznych duszach znów rozpleniły się w moim ogrodzie. Wiele wiosen dotykało mych kości i nie jestem zbyt kruchy, by stanąć do tej walki, która w naturze nigdy się nie kończy. Proszę cię o pomoc. Byłoby to dla mnie zaszczytem, święty ojcze. Niech bogowie wspomogą twoje wysiłki, dziecko przeznaczenia. Niech twa aura rozświetli mój byt, gdy ziemia znów odetchnie pełną piersią. Do widzenia, powiedział Wojtek. Coś skłoniło go jednak do tego, by ponownie porozmawiać z Hakuninem. Nie czuł się on najlepiej po próbach, które przed w świątyni, więc poprosił wioskowego szamana o to, aby ten go uzdrowił. Długo to nie zajęło, trochę magii ze strony starca wystarczyło, aby rany zostały uleczone. Dwa zadania stojące przed naszym bohaterem nie jawiły się jako zbyt proste. Postanowił on zacząć od tego, które było najbliżej, a więc oczyszczenia od ogrodu z mrocznych istot, znanych również jako chwasty. Zobaczył dwie rośliny, wyglądające jak przerośnięte rosiczki, które zaczęły pluć w niego kolcami. Podszedł do pierwszej z nich i wymierzył jej kopnięcie. Zaraz po tym uderzenie pięścią. Roślina stała jednak niewzruszona. Kolejne szybkie trzy ciosy z pięści, a roślina zrewanżowała się tylko jednym dziabnięciem swoimi zębami. Kolejne uderzenie i następne i jeszcze jedno. Jednak roślina wciąż stała na swojej łodydze. Kopnięcie powaliło ją na ziemię. Czas podejść do drugiej. Z nadzieją, że pójdzie równie łatwo jak z poprzednią. Najpierw szybkie dwa kopnięcia. Jedno i drugie. Niestety drugie było nietrafione. Pięści będą sprawdzały się lepiej w tej walce, pomyślał Wojtek i wymierzył roślinie trzy szybkie ciosy. Chwast zrewanżował się dwoma uderzeniami, ale znowu został zaatakowany przez naszego bohatera trzykrotnie. Walka trwała dość długo, Jednak kolejny cios powalił chwasta. Po oczyszczeniu ogrodu nasz bohater udał się z powrotem do Hakunina. A, przywracasz światu ducha przybysza i przynosisz uśmiech duszy starego, przemijającego człowieka. W nagrodę dam ci lecznicze proszki. Pamiętaj, że one mącą umysł tak samo, jak oczyszczają ciało. Dziękuję. Ponadto zmieszam ze sobą kwiat broka i korzeń ksandrowy, zawsze wtedy, gdy je do mnie przyniesiesz. Niech twoje ścieżki wiodą cię prosto, a twoje serce wiernie ci służy. Gdzie mogę znaleźć te rzeczy? Spójrz na północ, dziecko, a droga stanie się otworem. Dobra, dzięki. I w związku z tym nasz bohater postanowił iść na północ, gdyż wiedział, że w tamtych rejonach może znaleźć zaginionego psiaka, jak i składniki niezbędne do zmiksowania z nich kolejnych proszków leczniczych. Na terenach łowieckich znalazł jakieś prześcieradło na materacu. Widać, że ktoś tu spał jeszcze całkiem niedawno, gdyż ognisko wciąż się tliło. Poszedł przed siebie między drzewami, gęsto zarośnięte rejony, na których odbywały się polowania, zdecydowanie nie sprzyjały zwiedzaniu. Koło jednego z pali, które stały w tym miejscu, udało się znaleźć jeden z korzeni ksandrowych. Idąc dalej, w kierunku północnym, naszemu bohaterowi pokazał się również kwiat broka. Z tego dało się już zmiksować jeden proszek. Nieopodal chodziły gekony, wyjątkowo duże jaszczurki. Nie było w nich jednak nic niezwykłego. Wojtek, przechodząc koło kałuż wypełnionych jakąś zieloną cieczą, starał się na nich nie stawać. Wiedział, że potrafią one bardzo mocno poparzyć, ale udało mu się znaleźć w końcu psa. Ho, ho! Powiedział, czy też może raczej zaszczekał Smoke. Rozpoznając naszego bohatera, pobiegł za nim. Psiak niestety wpadł prosto w kałużę i zapiszczał z bólu. Nie chcąc od razu wracać do wioski, nasz bohater postanowił rozejrzeć się za większą ilością składników niezbędnych do zrobienia kolejnych proszków. Kiedy udało mu się spostrzec jeden z kolejnych kwiatów broka, bardzo ciężko było go podnieść. W końcu mu się jednak udało. Udał się on potem w inne rejony terenów łowieckich. Tam znalazł kolejny kwiatek.
I rozglądał się. Rozglądał się za kolejnymi korzeniami i kwiatami. Wtem jeden z gekonów podbiegł do niego, jakby chciał go co najmniej ugryźć. Nasz bohater wiedział, że nie ma czasu na to, żeby po prostu dać się zjeść, także wymierzył jaszczurce solidne kopnięcie. Ta swoimi szponami próbowała zaatakować bohatera, jednak dwukrotnie chybiła. Kolejne kopnięcie od naszego bohatera, później mierzone prosto w głowę, niestety nie trafiło. Gekon również miał problemy z celnością, także nasz bohater odwdzięczył się szybkimi trzema uderzeniami z pięści. Walka chwilę potrwała i nasz bohater zdecydowanie odniósł już jakieś rany. Także wiedział on, że jeżeli tylko uda się powalić gekona, to będzie musiał od razu cofnąć się do wioski. Jaszczurka padła na ziemię, także Wojtek udał się w kierunku swojej osady. Po drodze zauważył jednak kolejny z poszukiwanych korzeni, a także jeszcze jeden kwiatek. Zboczył z drogi na chwilę, żeby je zebrać i wrócił na właściwą ścieżkę. Po powrocie do wioski od razu wrócił do Nagora. To Smoke, dziękuję ci. Smoke, jesteś niedobrym pieskiem. Nie ma sprawy, pa. Kuzyn nie chciał nawet rozmawiać o tym, co się stało. Ale za to Hakunin zawsze otwarty na rozmowę. Ach, dziecko, mój ogród ma się dobrze, a twój? Potrzebuje uzdrowienia, powiedział nasz bohater, po czym została na nim zastosowana magia lecznicza. Ale nie po to przyszedł do Hakunina. Przyszedł po to, żeby zapytać, czy mógłbyś zrobić dla mnie trochę leczniczego proszku? Co niniejszym Hakunin uczynił i powiedział, oby nigdy nie zaszła potrzeba jego użycia. Dobra, dzięki. Nasz bohater nie miał czasu na dalszą konwersację. Wiedział, że przed nim stoi wielka misja. Nie zastanawiając się długo, udał się w kierunku wyjścia z wioski, po drodze znajdując na ziemi łopatę, której nie mógł niestety podnieść. Także wyrzucił jeden z ogonów skorpionich, które miał ze sobą, gdyż stwierdził, że łopata będzie bardziej wartościowym przedmiotem, który może mu się jeszcze przydać. Idąc w kierunku wyjścia poza wioskę, nasz bohater spotkał kolejne namioty. Wiedział, że nie ma w nich nic ciekawego. Aż w końcu stanął przed mostem, który prowadził z jednej strony wąwozu na drugi. Było to jedyne wyjście z Arroyo do świata zewnętrznego. Wąwóz był głęboki, na dole było widać jakieś kości.
Te kości mogły należeć do rogatego kangura, ale nie ma już pewności, za długo tu leżą. Przy moście stał jeden z jego pobratymców, strażnik. Wojtek postanowił z nim porozmawiać. Witaj, dziecko przeznaczenia. Wyruszasz, by odnaleźć Gek? Tak, ale zastanawia mnie twoja włócznia. Wygląda trochę nietypowo. Ojciec nauczył mnie, jak uczynić ostrze silniejszym. Daj mi kawałek krzemienia, a naostrzę również twoją włócznię. Przyda ci się na pustkowiach. Gdzie mogę znaleźć krzemień? Podobno twoja ciotka Morlis ma kawałek. Jest tak wredna, że nie sądzę, aby ktoś się o to pytał. Oczywiście wiedźma będzie chciała czegoś w zamian. Dzięki, do zobaczenia. Wprawdzie Wojtek najlepiej radził sobie w walce bez broni. Jednak posiadanie lepszej włóczni to zawsze coś, co mogłoby się przydać. Także wrócił on do głównej części wioski, po to, by porozmawiać ze swoją ciotką o owym krzemieniu. O co chodzi? Dobrze wiesz, że mam mnóstwo rzeczy do zrobienia. Mynok powiedział... Mynok powiedział co? Wysłów się, dziecko. Że możesz mieć trochę krzemienia. Mam. A ty chcesz go dostać, czy tak? No, tak. A więc chcę 3 porcje uzdrawiającego proszku. Nadchodzą złe czasy i chcę się na nie dobrze przygotować. Przynieś mi je, a pozwolę ci wziąć krzemień. Rusz się wreszcie. Tak jest, proszę pani. Wojtek musiał się zastanowić. Nie chciał się za bardzo dzielić swoimi leczniczymi proszkami. Były one dla niego zbyt cenne. Spróbował więc załatwić sprawę inaczej i zwyczajnie zabrać z kieszeni ciotki owy krzemień. Nie było to specjalnie trudne. Łup niepostrzeżenie stał się jego własnością. Po skutecznej kradzieży Wojtek wrócił nad most. Podszedł do Mynoka, strażnika mostu, a ten go zapytał. Udało ci się wyciągnąć krzemień od swojej ciotki? Tak, mam tu kawałek. Powinien się nadać. Daj mi swoją włócznię. Proszę bardzo. Robi się to tak. Chwilę to potrwało, Mynok ostrzył włócznię z jednej strony, z drugiej, aż ostrze zaczęło niemal lśnić. Oto twoja nowa włócznia. Dzięki, przyjacielu, ta włócznia mi się bardzo przyda. Tak wyekwipowany w swoją zaostrzoną włócznię, ostrą jak brzytwa broń drzewcową z zaostrzonym stalowym grotem, Wojtek był gotowy, by wyruszyć w dalszą drogę. Przeszedł przez most, a stamtąd udał się na wschód, do Klamath. Jego zadaniem było odnalezienie Wika, tak jak mu radziła starsza wioski, gdyż to on, kimkolwiek był, był nadzieją, że uda się odnaleźć Geka, który pozwoli uratować jego osadę. Czy tak się stanie?
Tego dowiemy się już w następnym odcinku, gdyż droga do Klamath, choć zajęła niewiele czasu, jeśli chodzi o naszą historię, to wystarczająco dużo, jeśli chodzi o nagrywanie odcinków. Także jeśli Wam się podobało, suby, łapki w górę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, hej!